W dawnym przymierzu wielu było kapłani, gdyż śmierć nie pozwalała im trwać przy życiu. Chrystus zaś, ponieważ trwa na wieki, ma kapłaństwo nieprzemijające.
Para que mi amor no sea un sentimiento, tan solo un deslumbramiento pasajero.
Czytanie z Księgi Kapłańskiej. Pan powiedział do Mojżesza: weź Aarona i jego synów, szaty, oliwę do namaszczania, cielca na ofiarę przebłagalną, dwa barany i kosz chlebów przaśnych. Następnie zgromadź całą społeczność przed wejściem do namiotu spotkania. Mojżesz uczynił tak, jak mu Pan rozkazał, i społeczność zgromadziła się przed wejściem do namiotu spotkania. Potem Mojżesz powiedział do społeczności: oto, co mi Pan kazał uczynić. Wtedy Mojżesz kazał się przybliżyć Aaronowi i jego synom i obmył ich wodą. Ubrał go w tunikę, opasał go ozdobnym pasem, włożył na niego wierzchnią szatę, na niej umieścił jeszcze efod, opasał go przepaską efodu i przymocował go nią. Potem nałożył mu pektorał i umieścił w pektorale urim i tummim. Włożył mu na głowę tiarę i przymocował na przedniej stronie tiary blachę złotą. Święty diadem, tak jak nakazał Pan Mojżeszowi. Potem Mojżesz wziął oliwę namaszczenia, namaścił przybytek wraz ze wszystkimi, co w nim było, i poświęcił te rzeczy. Także pokropił nią 7 razy ołtarz i namaścił ołtarz razem z całym jego sprzętem, również kadź na wodę i jej podstawę, aby jej poświęcić. Potem wylał trochę oliwy namaszczenia na głowę Aarona i namaścił go, aby go poświęcić. Następnie Mojżesz kazał synom Aarona przybliżyć się, włożył na nich tuniki, przepasał ich ozdobnymi pasami i okrył ich głowy mitrami. Tak jak Pan nakazał Mojżeszowi. Potem przyprowadzono cielca na ofiarę przebłagalną. Aaron i jego synowie włożyli ręce na głowę cielca, ofiary przebłagalnej. Mojżesz zabił go, wziął jego krew i palcem pomazał nią rogi ołtarza dookoła. W ten sposób oczyścił ołtarz. Resztę krwi wylał na podstawę ołtarza i tak poświęcił go i dokonał przebłagania. Potem wziął cały tłuszcz, który jest na wnętrznościach, i płat tłuszczu, który okrywa wątrobę, jak również i obie nerki wraz z ich tłuszczem. Mojżesz zamienił je w dym na ołtarzu, a cielca razem ze skórą, mięsem i zawartością jelit spalił w ogniu poza obozem, tak jak nakazał Pan Mojżeszowi. Następnie Aaron podniósł ręce w stronę ludu i pobłogosławił go.
I zszedł po ukończeniu ofiary przebłagalnej, ofiary całopalnej i ofiar biesiadnych. Mojżesz i Aaron weszli do namiotu spotkania. Potem wyszli stamtąd i pobłogosławili lud. Wtedy chwała Pana ukazała się całemu ludowi. Ogień wyszedł od Pana i strawił ofiarę całopalną razem z częściami tłustymi na ołtarzu. Widząc to, cały lud krzyknął z radości i upadł na twarz.
Dziś słyszeliśmy opis święceń kapłańskich Aarona i jego synowie. Do mnie dziś najbardziej przemawia słowa z responsorium. W dawnym przymierzu wielu było kapłani, gdzie śmierć nie pozwalała im trwać przy życiu. Chrystus zaś, ponieważ trwa na wieki, ma kapłaństwo nieprzemijające. Ofiara Jezusa na krzyżu jest ofiarą doskonałą, dlatego On jest jedynym i wiecznym kapłanem, który wstawia się za nami przed Boga Ojca. Każdy człowiek ochrzczony ma udział w powszechnym kapłaństwa osób wierzących, co oznacza, że każdy chrześcijan ma bezpośredni przystęp do Boga przez pośrednictwo Boga Człowieka, Jezusa Chrystusa. Jest to znana doktryną we wszystkich nurtach chrześcijaństwa. Natomiast jest też kapłaństwo sakramentalne. Mocą sakramentu święceń kapłani w Kościele katolickim działają w osobie Chrystusa. Dlatego mogą udzielać różne sakramenty i przez ich święceń kapłański w ich ręce dokonuje się przeistoczenia. Chleb staje się prawdziwym ciałem Chrystusa. Jezus nie wybiera ze względu na to, kim ten człowiek jest w momencie, kiedy go powołuje. Lecz Jezus widzi, kim ten człowiek może się stać. Zachęcam dziś do gorliwej modlitwy w intencji kapłanów, szczególnie za tych, którzy napotykali trudności w drodze do wstawiania się coraz bardziej podobni do Chrystusa.
Komu było wiele dane, będzie wiele wymagane. Z całą pewnością otrzymanie święceń kapłańskich jest wielkim darem, z którego również wynika wielką odpowiedzialnością. Dlatego dziś i w ogóle codziennie zachęcam, módlmy się za kapłanów.
Más allá de mis miedos, más allá de mi inseguridad, quiero darte mi respuesta. Aquí estoy para hacer tu voluntad, para que mi amor sea decirte sí hasta el final.